Mając już włączony sprzęt, możemy przejść do omówienia aplikacji do sterowania tym dronem. Jest to aplikacja D J I Pilot dwa. Kolor pomarańczowy lub czerwony zawsze powinny Cię zaciekawić. Mamy w ten sposób pokazywane jakieś ostrzeżenia. Możemy tutaj od razu wejść w caution, czyli ostrzeżenie, i widzimy, że coś jest nie tak z awioniką. Klikamy i dowiadujemy się, że mamy słabe połączenie G P S. To nie jest krytyczny błąd, więc moglibyśmy z tym wystartować. Możesz rozróżnić błędy krytyczne od takich niekrytycznych po kolorze. Pomarańczowy kolor oznacza właśnie problemy, z którymi teoretycznie możesz rozpocząć lot, dron włączy silniki, ale gdybyś tu gdziekolwiek widział czerwony kolor, no to dron nie będzie chciał włączyć silników. Z tego panelu dowiesz się również o tym, czy sprzęt ma aktualne oprogramowanie, nie tylko dron, ale też sama aparatura sterująca czy baterie. Tutaj widzimy informację, że mamy aktualne oprogramowanie, czyli latest. Klikając w panel Flight Route możemy przejść do planowania misji automatycznych, a klikając w Enter Camera View przechodzimy do ustawień związanych z bezpieczeństwem. Gdy je sprawdzimy czy ustawimy, klikając X przejdziemy do już panelu głównego, który stosujemy do wykonania lotu. Cofnijmy się więc do ustawień bezpieczeństwa i omówmy po kolei, na co tutaj warto zwrócić uwagę.